Cześć, witam. Natalia z kanału Nałogowe Czytaczki pokazała ostatnio książkę zatytułowaną Meksyk Noir, a jest to taka seria wydawana przez wydawnictwo Claroscuro w Polsce i tych noirów jest więcej. Cała seria została zapoczątkowana w Stanach Zjednoczonych i pierwszą książką był Brooklyn Noir. Ja kupiłam sobie trzy książki: Petersburg Noir, Bruksela Noir oraz Wenecja Noir. Wybrałam te, te tytuły przypadkowo, no bo tak te miasta mi się skojarzyły. I co mogę powiedzieć o tej serii? To są książki składające się z opowiadań. Na ich treść składają się opowiadania, no właśnie takie noirowate, których akcja dzieje się w tych właśnie miastach. Cechą wspólną wszystkich książek jest to, że każda z nich zawiera plan miasta, a na tym planie miasta zaznaczone są miejsca, w których rozgrywa się akcja opowiadań. Następnie drugą cechą wspólną jest spis treści. Opowiadania podzielone są na pewne grupy, pewne działy i w tym spisie treści są nazwiska autorów, tytuły książek, a także jeszcze raz nazwy dzielnic, miejsc, ulic, w których rozgrywają się te akcja tych opowiadań. I na samym końcu jeszcze element wspólny, noty o autorach, bo przynajmniej mnie nazwiska autorów opowiadań ze wszystkich książek nie mówiły właściwie nic, nie znałam tych nazwisk i z tyłu dzięki tym notom możemy się dowiedzieć, z kim mamy do czynienia. No i teraz ym, przedstawię Wam te trzy noiry, że jakby to powiedzieć, no trzy noiry po sportowemu, czyli od, od pozycji trzecia, druga i pierwsza, w zależności od tego, od skali podobania mi się. I e, na trzecim miejscu jest Wenecja. Wenecja, która spodobała mi się najmniej. Wenecja to jest, to jest, zaraz Wam powiem ile, czternaście opowiadań, znajduje się tutaj też wstęp. I Wenecja Noir, no to jakby to powiedzieć, jest już mi znana. I powiem dlaczego, dzięki komu. Dzięki książkom Donny Leon. To jest amerykańska pisarka, która mieszka w Wenecji i napisała już kilkanaście książek, kryminałów, których bohaterem jest ym, inspektor Guido Br- Brunetti. I tenże inspektor, do, on dopiero rozwiązuje takie sprawy, które są absolutnie noir. Dzięki niemu poznałam zaułki, poznałam em, palazzo, czyli wnętrza, wszystkie kanały Wenecji, całą Wenecję noir. Więc w tej książce, po lekturze tej książki poczułam się troszeczkę zawiedziona. Niemniej są tu opowiadania, które polecam, a które sobie wypisałam. To jest opowiadanie Siostrzyczka.
O, o pewnej samobójczyni i jej siostrzyczce, która się, że tak powiem, pojawia w jej wspomnieniach i... Ale jeszcze bardziej, o, to mi się podobało, Szczur wodny. Monolog szczuna, szczura kanałowego, który mm, atakuje swoje ofiary, gryząc je w łydkę. Ale tu mamy jego monolog o przyjaźni z pewną staruszką, która go karmiła okruchami i, i opowiadanie pod tytułem Desdemona. Desdemona to jest też monolog kobiety, wspomnienie samobójczyni, która opowiada, jak do tego samobójstwa doszło i mm, no, dlaczego je popełniła. To była Wenecja. Miejsce drugie, Petersburg. Petersburg sam w sobie kojarzy się z noirem, no Raskolnikow i inne tego typu sprawy. I we wstępie właśnie y, autorki, bo tu jest wstęp, napisały tak. Wystarczy, że pomieszkasz w Petersburgu kilka lat, a bez problemu zaczniesz rozróżniać przynajmniej dziesięć odcieni czerni. Petersburżanie, którzy żyją tu od pokoleń, rozpoznają ich setki. No bo co to jest Petersburg? To jest noir komunistyczny, noir Piotra Pierwszego, zaułki, prostytutki, zjawy, cała przeszłość się tutaj pojawia. I jakie ja pytania sobie te tematy? Szybki nurt. O, opowiadanie przepiękne o dziewczynie, której się wydaje, czy która kiedyś była tancerką i idzie po, po Petersburgu, właściwie biegnie i tańczy, wreszcie staje na poręczy mostu. No właśnie, i co się później dzieje? Tajemnicze opowiadanie. Gabinet osobliwości, opowiadanie o pewnym chłopcu, któremu pojawia się tak, aha, on nie rósł i widział nieustannie w pokoju swoim pewną zjawę, no, od której coś tam zależało, także ciekawe. I Angleterre, Angleterre, czyli hotel angielski. Mamy tutaj takiego sobie człowieka, obserwatora, który w tym hotelu mieszka i obserwuje to, co dzieje się poza nim. To jest poeta. Pewnego razu przychodzą po niego N K W dziś, co mi przypominało tego tam dżentelmena w hotelu. A więc Petersburg Noir, drugie miejsce. I nieoczekiwanie dla mnie pierwsze miejsce Bruksela Noir. Zastanawiacie się tak samo jak i ja, co może być noirowatego w Brukseli. Mieście ustabilizowanym, mieście, w którym przelewają się miliony euro, a po ulicach chodzą setki unijnych tych tam, no kogo, urzędników. Wszystko jest uporządkowane od lat, miejsce bogate, Menneken Pis, wszyscy są szczęśliwi. A jednak okazuje się, że Bruksela to jest miejsce Niejednorodnie etnicznie, że w nim mieszka wielu imigrantów, wie, wielu ludzi spoza samej Belgii i spoza samej Brukseli. No i właśnie opowiadania, które są, uważam, najciekawsze, najlepsze, związane są z tą grupą ludzi. Ale zaczęłam od pierwszego opowiadania pod tytułem Papuga. Jeżeli ktoś oglądał serial angielski pod tytułem Co ludzie powiedzą i tam Hiacynta Bukiet chyba występowała, to właśnie w tej papudze też taka Hiacynta Bukiet, która się wstydzi sąsiada i jakie zło ona sprowadza. Ostatnie opowiadanie to jest opowiadanie Pszczelarz o y, ogrodniku królewskim, bo jak wiadomo Belgia jest monarchią i tenże ogrodnik królewski dba o królewskie ogrody w ten sposób, że na trawnikach sieje nie tylko tę trawę, którą można siać. No i potem robi z niej to, co robi, cały materiał i im dzieli się tym, tym materiałem, tą trawą z następcą tronu. I co z tego wynika? Oba opowiadania typowo, bel, no, typowo belgijskie. No nie wiem, co to znaczy, ale takie, o, mieszczańskie. Następne opowiadanie związane już z imigrantami to jest, co tam ja mam? Aha, to jest ym, Mord rytualny, rzeźba, rzeźnia w Anderlechcie, opowiadanie tureckiego pisarza, który właśnie przedstawia ten mord, ubój rytualny. Wiemy, że muzułmanie zabijają zwierzęta, żeby jak takie to święto ofiarowania właśnie uczcić. Inne wspaniałe opowiadanie to jest Ekwador. Tak, Ekwador. Do Brukseli przybywa, przybywa rodzina mieszana. No i ten mężczyzna, człowiek jest w domu, zostaje oskarżony o coś i, i deportowany. I tu jest dedykacja. I tu jest dedykacja, tak. Pamięci Semiry Adamu, zamordowanej w samolocie przez belgijską policję w wyniku czego? Yy, deportacji. Co tam ktoś powiedział kiedyś o Holokauście, banalne zło, więc wcale tego nie porównuję, ale morderca w kapciach. Czyli taki sobie człowieczek, staruszek, który niby nic, a jednak właśnie morduje i z jakiego powodu. Czyli o dziwo wygrywa Bruksela, bo jest najbardziej autentyczna, najbardziej zaskakująca, opowiadania są najbardziej e, różnorodne, język jest ciekawy i co mówię, no i ten właśnie element, e, element e, kultury innych narodów. Pisarze pochodzą, mieszkają w Belgii długo, są Belgami, obywatelstwo, ale opisują swoją kulturę, swoje przeżycia w tym kraju w sposób bardzo, bardzo noirowaty. Także polecam serię właśnie wydawnictwa Claroscuro. Mnie najbardziej się podobała Bruksela. Nie wiem, co powie Natalia o Meksyku. Jest też te Tel Awiw Noir, co tam jest Dublin Noir, wiele takich książek. Jeżeli naprawdę wybierzecie sobie jakieś miasto i chcecie poznać jego noir, to warto z tych książek skorzystać. Nawet jeżeli nie lubicie opowiadań, bo, bo warto, mówię, są tak różnorodne, że dają, stworzą jakiś obraz tego miasta. Dziękuję, do zobaczenia.